O, witamy, dzisiaj mamy wyprawę nocną do mojego stawu. Prawdziwy prepers żyje nocą. Chodźcie zobaczyć, co złapaliśmy. Kupiłem takie pułapki w postaci takiego parasola składanego i zobaczymy, czy coś się złapało. Dwie godziny temu to założyłem. Jest u mnie Rafał z Londynu i oglądamy teraz te rybki. Będę się mógł pozbyć, bo nie mam co z nimi zrobić. Jest ich ponad dwadzieścia tysięcy i mogą się udusić po prostu, bo jest za mało tlenu. Chodźcie, zobaczymy, czy coś się złapało. No. Nocą. Chodźcie, prepersi żyją nocą. Idziemy. O, i nocą kaczki, patrz jak widać. Ty. Zobacz nasze stado kaczek, popatrz. Jezu, popatrz, co się tu robi. To aż się rusza całe, zobacz. Zobacz, co się tu robi. Uwaga, złapiemy, co się tu złapało. Popatrzcie, taki parasol. I teraz to spróbujemy dźwignąć. Patrzcie, co się tu robi. Jezu! Patrz, ile ryb. Nawet dźwignąć nie idzie, to jest pięćdziesiąt kilo ryb. Popatrz się. Popatrz, co się tu robi. Dalsze ciekawostki pokażemy wam rano, bo w nocy nie będziemy tego wyciągać. Zobaczcie, co się nałapało. Te karasie będę mógł wam odstąpić. Kto będzie chciał do oczka wodnego, ja sam ryb nie jem. Jutro oglądajcie, z Rafałem pokażemy złoty karaś, złoty lin, kiep, kapitalne ryby, karpie koi. Wszystko jutro możemy odsprzedać. To ma oczko, kto chce sobie zarybić takie oczko i możemy jutro się podzielić z wami. Jutro wam pokażę, jakie tu są w tej sieci ryby. I opuszczamy je na razie spokojnie na dół. Jutro dalszy odcinek tego filmu i zobaczcie, co się dzieje. Nocny spacer, no. No, nocny spacer, prepersi pracują tylko nocą. Łowimy ryby i raki nocą. Zobaczycie rano, podzielimy się z wami uwagami. Cośmy złapali. Dzięki serdeczne. Oglądajcie ciekawostki z naszego ogrodu. Hej. O, cio, cio. O, zobaczcie, rano przyszliśmy tutaj na stawie. Chleb nie dajemy nigdy, bo chleb zakwasza wodę, dałem tylko i wyłącznie na przynętę teraz. I zaraz wam pokażemy ciekawostkę, ile ryb się złapało w takiej pułapce. Mamy oczywiście też taką drugą pułapkę, kupiłem. Tak to wygląda. Delikatne oczywiście to jest, to jest na raki, na kraby. I pokażemy zaraz, założymy do tego kawałek mięsa i zobaczymy, czy raki się złapią. Na ryby działa to rewelacyjnie, widzę, że jest pełniusieńki kosz. Także nie wiem, ile to jest kilogramów, czy uda się wyciągnąć, bo to jest delikatne. Zaraz to będzie Agata pomagać filmować i pokażemy, jak prawdziwy prepers żyje. Prepers musi być zabezpieczony, a więc ryby jest to, jest to coś, co jest potrzebne w domu, każdym oczko masz i przeżyjesz na najcięższe sytuacje. Dajesz taki filtr wodny, pokażę, który biologiczny, i oczyszczać taką wodę i y, takie ryby potrafią żyć. Tu jest od dwudziestu lat staw i tak się ryby rozmnożyły, zostawiłem je samemu sobie, naturze i teraz zobaczymy, jakie są efekty tego. O, ludzie, prawdziwy prepers musi być przygotowany na wszystko. Zobaczcie, co tu jest. Ile udało nam się złapać ryb za noc.
Do tej pory nie wiedziałem, jak te ryby złapać. Nie wiedziałem, o, zobaczcie to. Zobaczcie to. Nie wiem, jak to teraz wyciągnąć. Czy nam się to uda wyciągnąć. To jest bardzo ciężkie. Trzymaj ten kij. Próbujemy to wyciągnąć. Czekaj, czekaj. O, o. O, ludzie. Zobaczcie, ile karasia. Jak to się wyciąga. A, tu jest specjalny zamek. Pokaż to z bliska. Popatrz, jakie karasie. Jezu, zobacz, jakie ładne karasie. Złocisty karaś. Zobaczcie. Piękne, dorodne zrywy, zdrowe ryby. Po dwudziestu latach tak się rozmnożyły karasie. Tu jest tego ponad dwadzieścia tysięcy. Co najmniej milion malutkich rybek pływa. A więc apel do wszystkich, kto będzie chciał taką rybkę. Oddamy dosłownie za śmieszną cenę. Złotówkę za taką rybkę. Możesz zasilić swoje oczko, możesz to opiekować, rozmnoży ci się to. Są zahartowane, nie są chore, nie mają żadnej choroby tutaj. Czysta skóra, nie, nie mają żadna, nie ma ani jednego, ani jednego przywra, ani, ani jednego robaka. Zobacz. Czyste, błyszczące, złote, złote karasie. I takie ryby możemy, ktoś zakłada oczko. Zaraz zadzwonimy do naszego przyjaciela z Słowacji, Joża, może on weźmie. Popatrzcie, jakie ryby. Popatrz, ile ryb. Udało nam się to wyciągnąć. Większe tutaj nie wchodzą, bo są małe otwory. Tutaj te sześciokilogramowe karpie. Tu jest taki matecznik. Tu mamy co najmniej milion, milion lina, które się... O, o, milion lina, które się wyrodziły. Nie zabijamy, ja ryb nie jem, także to są ryby tutaj nasze ozdobne. No niestety wpuścimy je teraz, no bo co z nimi zrobić? Ale już mam teraz sposób, dzięki takiej siatce może odłowić takie mogę ryby, takie karasie może komuś się przydają do oczka. Kapitalnie się rozmnażają, wytrzymują te warunki wodne. Pokażemy, jaki zastosowałem filtr wodny, biologiczny system, jak oczyszcza taką wodę. Prawdziwy prepers musi mieć pod zapasem, więc taka ryba jest to zabezpieczenie. Jesteś przygotowany na najgorsze czasy. Jestem sam wegetarianem, ryb nie jem, ale taka ryba jest w swoim domu zawsze potrzebna. Najgorsze czasy, okresy, potrzebuję założyć sobie jakiś, założyć sobie dwa, trzy panele, utrzymuję to. Dajesz tylko i wyłącznie pompkę, żeby oczyszczała tą wodę w stawie, biologiczny system i masz taki, taki urodzaj ryb. O. Zobaczcie, za jedną noc taką ilość ryb złapaliśmy. I to działa, no. Pokazuję tutaj różnej wielkości ryby. Słonecznice okonie się nie złapały. Pokazuję, każda ryba jest w idealnym stanie, zdrowa. I co? Rafał, podoba się?
Super, rewelacja. A jak?
Zobaczcie, tu mamy chyba z, ze ponad sto karasi, także złapaliśmy do takiej siatki. Zobaczcie, różnej wielkości. I takiego karasia będę mógł teraz odłowić. Komuś tutaj, kto przyjedzie do nas, umówimy się, złapiemy mu, weźmie sobie swojego oczka i może mogą się u niego rozmnażać. Są w idealnej kondycji, są zdrowe i zaraz je wrzucamy do wody, żeby nie ucierpiały. I pokażemy na dalszych, na dalszych filmiku, jak filtr biologiczny robimy, jak wodę oczyścić, jak w takim stanie woda, jak takie ryby się utrzymują tutaj. Pokażemy cały system ziół i, i brzegów. Wyciągamy te ryby, żeby nam się to nie popsuło. Mamy taki przechowalnik, który mogą być, łowić je możemy zawsze. Ale mając taką siatkę, praktycznie na żywo łapiemy rybki. No i nie ma problemu, żeby wam takie ryby przekazać. O.
Także dzięki, pozdrawiam, muszę zająć się rybami, bo, bo cierpią. No dzięki, hej. Wyciągliśmy takie rybki, pokazuję, tak pokazane w filmiku, zdrowy, naprawdę złota rybka, pocałunek, trzy życzenia i spełnia mi się każde życzenie. Mogę pożyczyć nawet sąsiadowi podwójnej żony, tak się to w bajce było. Także takie życzenia składamy, tak, takie rybkiśmy złapali, ponad osiemdziesiąt rybek, żeśmy naliczyli, trzysta dziewięćdziesiąt było. Tak jak powiedziałem w siatce. I takiego karasia możemy oczywiście komuś odstąpić do oczka za jakąś <clears throat> minimalną opłatą za te moje wyżywienie, które dostają codziennie. Mamy kaczki na stawie. Po dwudziestu latach tak rozmnożyły się karasi. Złota rybka. Mamy również tu inne ryby, mamy okonie, okonia, który jest doktor Okoń, który tutaj likwiduje te młode. Na, nie da się tego pokazać kamerą, ile pływa, pływa młodych, narodzonych rybek, takich igiełek. To są miliony. Jeden okoń taki, który ma, nie okoń, tylko lin, taki siedmiokilowy może dać do miliona y, młodej ikry. Także pokazujemy, wypuszczamy takie rybki, oczywiście nic się im nie stało, o, na powietrzu, nieuszkodzone, bo wędką byłyby pokaleczone. Takie siatce są całkowicie zdrowe, nieuszkodzone. No oczywiście przyszły na, na przynętę, na, na chleb, to są, karaś jest wiecznie głodny. No jest to tak zwany nazwany chwast rybny, ona nie rośnie chyba większa jak tam te dziesięć czy piętnaście centymetrów. To są karasie, które mam w stawie już, tak powiedziałem, dwadzieścia lat. I rozmnożyło się tutaj to. Jest tego za dużo, muszę się tego pozbyć, bo wystąpi przyducha, mimo za założenia filtra biologicznego, mimo dopuszczenia powietrza mamy na wodzie, ale to i tak te ryby po prostu jest ich prze, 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 przerybione. Jest więcej ryb, jak ja mówię tutaj, jak wody. Także te ryby będziemy musieli komuś odstąpić niestety, czy jako przeznaczyć na karmę. Ja sam ich nie jem, szkoda mi jej tej ryby zabić. Mógłbym dać kurom, no muszę z nimi coś zrobić, no nie wiadomo gdzie i tak. Może jakiś hurtownik przyjedzie, wyłapiemy mu tutaj pół tony tych ryb, tych karasi i zlikwidujemy troszeczkę stado, może ktoś być komuś się przyda. O. I rybka taka cała, w pełni zdrowa. Pożegnaliśmy ją do wody. Pokażemy filtr biologiczny, zaraz go będę montował, jak ten filtr działa i dzięki czemu uzyskałem takie, pokażemy teraz, jutro pokażemy Wam na raki, jak się złapało do kosza raków. Czy osiągnęliśmy też taki sukces z rakami. Kontrolujemy to, przynajmniej widzę, jaką mam, jaką mam wydajność tych ryb. Pozdrawiam wszystkich, prawdziwy preppers, taki staw, pamiętajcie, nie basen koło domu, tylko pełny staw ryb jest zawsze przydatny, nie ma żadnych z tym związanych kosztów, tylko tutaj woda dopływa, jak padają deszcze, czasami jak jest przegrzana, tak jak dzisiaj mamy trzydzieści stopni, może wystąpić przyducha, mało, mało tlenu, bo jest ogromna dużo ryb. Po prostu dajemy ten filtr biologiczny i dopuszczam czasami wody ze studni zimnej, żeby schłodzić wodę. Kolega mi przyniósł termometr, Rafał, zaraz mierzymy, jaka jest temperatura wody. Pewnie temperatura wody jest dwadzieścia cztery stopnie, bez ciepła woda. I raki żyją doskonale i wszystkie te ryby żyją doskonale. W takiej, w takiej kondycji ryb jeszcze nie widziałem tak zdrowych. Pozdrawiam, oglądajcie kolejny filmik, pokażę ten filtr biologiczny, jak to działa i jak można uzyskać tak czystą wodę. Po odłowieniu naszych ryb chcę pokazać, tutaj Rafał mi przyniósł termometr.
Taki elektroniczny oczywiście do wody, żebym wiedział zawsze, jak temperatura woda, temperatura powietrza dzisiaj będzie do trzydzieści pięć, teraz już mamy trzydzieści. Temperatura wody jest ile, Rafał?
dziewiętnaście przecinek cztery.
No dziewiętnaście przecinek, no już idzie w górę, bo w powietrzu już dziewiętnaście przecinek cztery, a więc, wo, a więc woda jest dobra, a więc taka ciekawostka, pozdrawiamy wszystkich, oczywiście Rafał też pozdrawia.
No. Niecałe dwadzieścia stopni. Tak jest. Super.
Ciągle mi odwiedza, ale chcę nawiązać do tego, zawsze mi odwiedza, pokazuje na filmikach, jak kwitnie Iwan Czaj czy kiprzyca. Na prostatę, rewelacyjna. O nasz świętej pamięci Adolf Kudliński mówił o właśnie o tych ziołach, o kiprzycy, rośnie na stawie dziko sama sa. Na tym stawie mamy ponad trzydzieści różnych ziół. A więc Iwan Czaj rośnie na moim stawie, kwitnie, mogę sobie robić herbatkę przy prostacie. Termometr teraz mam, także nie jest, nie jest tak źle przy takich temperaturach. Woda jest tu bardzo głęboko, bo jest trzy metry, a więc zamuliło się już co najmniej metr, było dużo głębiej. I teraz takie ryby chcę pokazać świętej pamięci Adolf Kudliński był u mnie na stawie, tu żeśmy razem, przywoziłem mu raki, byłem u niego, zwiedzałem ten staw, miał nieogrodzony staw, a więc dla prawdziwego prepersa staw jest to marzenie, bo masz, jesteś samowystarczalny, nic ci nie braknie, a więc wracając do tych rybek, to cały czas te rybki, kto będzie chciał nabyć u nas po jakiejś tam specjalnej cenie damy, żeby się tego pozbyć, bo karaś jest po prostu jest za dużo. I szlachetne ryby, które tu mam, mam złote liny, mam tutaj jesiotry, mam piękne okonie tutaj, które są właśnie takim doktorem, który niwelują te, te małe rybki. I takie rybki właśnie są do nabycia u nas. Szkoda, że nie ma z nami świętej pamięci Adolfa. To był jedyny człowiek prawdziwy, którego w ostatnim czasie spotkałem. Znałeś, nie? Widziałeś filmiki?
Nie, nie, ja akurat filmiki tak, ale nie znałem osobiście.
Widziałeś, no. No mamy taką temperaturę, się przebieram, bo w takim cieple już dawno nie było o tej porze takiej temperatury. Także zapraszamy wszystkich. Pozdrawiamy Cię, Adolfie, bo jesteś z nami cały czas, ta energia jest z nami, ciągle wspominamy. Był zachwycony moim stawem, moimi rybami, również miał staw troszeczkę nawet większy jak mój, ale nie miał tyle ryb jak ja. Chciałem mu właśnie zamontować ten filtr biologiczny, który nie wymaga nic, nie ma kosztów z tym związanych. Woda wychodzi ze stawu za pomocą pompki, to jest tylko tam czterdzieści sześćdziesiąt watów i z powrotem staw do stawu wlewa się azot, który występuje, ja mam tutaj, zaznaczam dwadzieścia dzikich kaczek, a więc one robią odchody do wody. Cały czas ten azot odbierają te rośliny, które są na brzegach. I dzięki temu mam raki. Rak jest barometr wody. Jeśli woda podniosłaby się powyżej dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, zagrożone są raki, po prostu się ugotują. Tak jak mówimy, że rak jest groźny, taką alegorię zrobiłem, wysypałem na siebie raki. Rak boi się temperatury, tak jak i ten, który w nas jest. Przekroczymy trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, rak umiera każdy, a my mamy szansę przeżyć. Tak nas stworzył Stwórca. A więc ten rak, który jest, tak się boimy go również w moim stawie, jak przekroczy woda dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, będzie czerwony i się ugotuje. Jest to barometr wody, a więc jeśli żyją tu raki, pokażemy jutro kolejny filmik, jak udało nam się złowić raki. Założymy właśnie tam świeże mięso, damy kukurydzę, damy groszek, bo to rak najbardziej uwielbia. I pokażemy, jak udało nam się odłowić raki. Pozdrawiamy wszystkich, wspominamy i dla prawdziwego P P S a zapraszam, kto będzie chciał, załóż sobie takie oczko, załóż staw, jesteś wtedy niezależny, masz cały czas pod, pod, może być najgorsze czasy, mogą nas odgrodzić, dwadzieścia lat mogę się zamknąć, tych ryb nie braknie tutaj, one coraz się rozmnażają i możesz praktycznie żyć w pełni na takim naszym stawie. Ja tylko dokarmiam je czasami, a karaś żyje praktycznie na planktonie, który się wytwarza przy takiej temperaturze. Jest tu miliardy planktonu i innych rzeczy, które ryby spożywają.
Pozdrawiamy wszystkich i oglądajcie nasze filmiki i zapraszam do nas do ogrodu na widowisko kwiatowe i również, tak jak powiedziałem, łatwość odłowienia. Teraz podzielę Wam się z Wami rybkami do stawów, do oczek, który może dalej hodować, bo nie wiem, co mi z nią widzą. Jeśli macie uwagi jakieś na Facebooku, możecie mi napisać pod filmem, co zrobić z taką nadwyżką, żeby uratować ten staw, bo jest przeciążony rybami, te ryby w końcu skarłowacieją, bo po prostu jest mały, przy takich temperaturach mały dostęp tlenu, bo jest ich za dużo. Więcej, tak jak powiedziałem, więcej mamy tutaj ryb jak wody. Pozdrawiamy i Rafał, myślę, znowu o tej porze na drugi rok będziesz?
Tak, oczywiście, postaram się.
No tak jak zawsze, kiprzyca kwitnie, Rafał się zjawia.
No, pozdrawiamy. Tak jest, zgadza się.
Zawsze jakieś nowości mi przynosi, najnowszą pastę do zębów teraz przywiózł, najnowsze termometry elektroniczne do wody, kochamy takie gadżety i przyda mi się na stawie, będę obserwował.
<laughs> Tak.
Pamiętajcie, termometr jest potrzebny w stawie, żeby wiedzieć, jeśli temperatura wody spadnie poniżej ośmiu stopni, ryba nie przyjmie pokarmu, a jak przyjmie, to zdechnie i ją rozerwie. Ma, ma swój rozum, ma instynkt i wie, wie kiedy przyjmować pokarm. Pozdrawiamy, dzięki.